Nowe teledyski, bez siana od bociana nie biorę zaliczki. Za ich prześlę kwit mi, dorabiam wersy clean clean. Czuję się jak szef bez...
Karta stałego konfidenta, podpis siara. To jest to?
Co to jest?
O, coś takiego.
A, zombie, o...
No,
Widziałaś to, młoda?
Właśnie dostałam.
Dosłownie.
Co?
No tak średnio bym powiedział, żeby było to na miejscu. No nie było. Jeszcze to, jakby jeszcze sama w sobie policja jeszcze to wysłała, kurwa. No funkcjonariusz, no moim zdaniem, kurwa, to nie wiem, czy był śmieszny żart, kurwa. Nie, nie śmieszny moim zdaniem.
Śmieszny.
Dłuższą metę, kurwa, takie...
A ta typiara, to jest zdjęcie Sisi czy kogo?
No, no nie, nie.
Nie, to ona, na bin ona na Bin Maszynie pracuje.
Na
Witam, dzień dobry.
Witam.
Dzień dobry, co pani tutaj robi?
Dzień dobry. Nic, gadam sobie.
No, widzę. Dobrze, to pani się od razu zatrzyma, że coś tak powiem.
O, pan tu pałkę schowa, pan nie będzie pałował.
No.
Ała!
No ale ten pan będzie.
Ała!
Zapraszam tutaj. Pani się położy na ziemię od razu.
Czemu się ziemię?
Nogi szerokie. Na ziemię.
Spokojnie, panowie. Roz...
Gleba. Gleba, powiedziałem. Gleba.
Nie gleba, nie, nie, bo mnie kolana bolą.
Na ziemię, nogi szeroko, ręce szeroko.
Poczekajcie,
E, dawaj kadet, ubezpieczamy cię.
Zakuwam panią, prawa, lewa.
I od razu ją ładuj.
Ja lepiej nie, bo jeszcze mi wpadnie do wody i będzie na mnie.
Ale to ma wpaść do wody, tato.
Ale że z urna mi wyleci z rąk i pierdolnie do wody.
nawet Jeśli, nawet jeśli.
<laughs> To będzie giga
Trochę przykre, ale...
<laughs> Czy próbujesz tu wsypać, nagle ci się <laughs> wyślizguje z ręki i się do wody i plum. Nie no, straszne. No.
Dobra, no ogarniemy to w każdym razie. W sensie albo ja, albo ty, albo razem, albo no to, to jest najmniejszy, wiesz.
Zawsze możemy zagrać w kamień, papier, nożyce.
Nie no, bez przesady, to już wtedy ja wolę to zrobić, no nie wiem. Ogarniemy, no to jest, tato, no kurde, nie umiesz wysypać czegoś do wody?
Ja się boję, że jak ja to będę sypał, to sowa się k***a tutaj głową pod tą barierką przeciśnie i <laughs> będzie próbował to wciągnąć.
Ja nie przemyślałam tego.
<laughs> No.
Daj mi piętnaście minut jakoś skołuję sianko najpierw.
Sioma, kapi, sioma.
Dobra, najpierw kojarzę. No kurwa, to jest za... Stary, bo ja żyję, słuchaj, bo ja żyję jeszcze tym, że jestem miliarderem, kurwa.
brakuje nam, Ale brakuje nam trzydzieści sześć,
ale, ale weźmiemy pięćdziesiąt. Ile masz kola pieniędzy?
Mogę wam dać kurwa trzysta pięćdziesiąt jeszcze.
trzysta... Dobra, poczekaj, bo ja mam sto pięćdziesiąt tysięcy na koncie.
ja też mam sto pięćdziesiąt.
To mamy trzysta, ty masz trzysta, to jest sześćset, ile masz pieniędzy?
Ja mam pieniędzy?
Dobra. Chuja masz pewnie. Ile?
trzynaście tysięcy.
Dobra, dzwonię do niego, czekaj.
Tak chciało nam się v out. dwadzieścia siedem milionów traciliśmy na auta.
Nie wiem. Dobra, ale my na tym zarobimy milion.
A nie wolałbyś pocałować najpiękniejszą kobietę na świecie za siedem tysięcy dolarów, czy mnie? Ty jesteś najpiękniejszą kobietą na świecie. Poprawna odpowiedź, to dawaj siedem tysięcy.
Jak nie, to pizda. Ja do swojej dziewczyny mówię, czy ja cię muszę co weekend na A ona, że nie, a ja mówię, że tak. A ja mówię, że tak. No i latara leci.
Talerzem przez łeb.
Ej, to trzeba krótko trzymać, to ty jesteś tutaj alfa, tak?
Tak, bo jak się babę nie bije, to wątroba gnije.
Dokładnie, tylko jej czy mi. Ja odkąd ten preferuję takie metody, to jestem tak zdrowy.
Sobie.
Młoda, wiesz co musimy zrobić? Zdjęcie.
W tej koszulce ta.
Kurwa, nawet jej nie uchwycę. <laughs> Nie będzie widać.
Poczekaj.
O, okej. O, bliżej podejść, bliżej trochę.
Staram się, ale już nie
Ale mam zielone oczy, k***a, zmienił mi się kolor.
Już dawno.
<laughs> Jaki ty masz za wyraz twarzy taki k***a, bez mózga trochę.
Oho!
<laughs> Ale fajny on jest. Tak, taki niegrzeszący rozumem, przy, przyjemny fejsik.
Oho!
Ale tak bywa, Motocykliści często tracą w ogóle mózgi też.
To po tobie.
To tak.
Tylko mi się oko przymkło. Wyglądam jakbym miał, jakbym
Czyżby?
tak słyszałem tylko, nie wiem, czy to prawda.
był
Cztery już lepszy. A co jest F O dwa, F O trzy, opieranie dziesięć, opieranie... O, ty! E! Takich to nie! Tego nie używamy. Opieranie dziesięć nie używamy.
A nie wygląda jak taki ponczuś z duklem. Ruklem.
Obywatelu, proszę opuścić mój pojazd.
O Jezus,
Pan zdejmie z twarzy.
Witam, czy mogę panią kupić za dwanaście wielbłądów?
Salam alejkum, chodź tu.
Salam alejkum.
Już wysiadam. Miłej służby życzę, pani policjantka.
Ale pani bombo, ale pani bombowo wy...
panią
Siadaj.
Ale pani bombowo wygląda. Pani policjantko, bo tu się jebał o szybę. Pani policjantko!
Sekundka,
bo tu ktoś się o szybę!
Podjedź.
Pięć.
Na chatę.
Pięć i sztama.
Gruby.
Cicho. To mi się podoba.
Dwa tygodnie.
Od razu można.
ja... Ja, się, ja jadę do domu.
Zaraz tę dwudziestkę sprzedaję na części.
Gruby Santos pasaż.
Dzięki.
Ja jadę.
Poczekajcie chwilę, chłopaki.
Nie, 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 ja jadę stąd.
Dobra, dobra.
Jadę do domu.
Ani dnia. Aha, za każdy dzień zwłoki plus sto tysięcy.
Dobra.
To, to chodź, go za, chodź go zajebiemy teraz.
Nic osobistego, córka, jesteś piękna, ale musisz założyć to na łeb. Siadaj.
No ja wiem. Ym, Dobra, po omacku.
Po omacku. Siadłaś?
Siadłam.
Co widzisz?
Worek.
<laughs> I co jeszcze?
Worek.
No i dobrze, o to chodziło właśnie.
Worek na łeb i wiadomo.
Nie z własną córką.
No nie no, ty, ty jesteś normalny!
Ale to ty to powiedziałaś.
Ale to było tylko takie nawiązanie.
Jesteś zboczona.
Wracam po tobie.
<laughs> Dobra. <laughs> Przestań tak gadać.
Nie, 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 nie. Daj spokój, daj spokój.
Nie sprzedawałem niczego.
To dziwne.
No.
Bo ta pani ku... ciąży, która ma dziecko pod sobą, pod swoim sercem, mówiła co innego.
Nie sprzedawałem żadnej kobiecie ciąży.
Jak możesz? Nie wtrącaj mi się w zdanie.
Nic jej Nie sprzedawałem.
Nie wtrącaj mi się w zdanie, powiedziałem. Jak możesz, kur... czarnej kobiecie opierdalać narkotyki? Gdzie ty masz kur... sumienie, człowieku? Chcesz spędzić resztę życia w więzieniu? zero pięć jesteś, kur... Myśl o swojej przyszłości. Mów, od kogo masz to gówno.
Znalazłem.
Znalazłeś. Ha, ha, znalazł. Słyszałeś? Znalazł.
Nie, co frajerów ma nas chyba.
Tego nie powiedziałem.
Uważasz, że jestem głupi, bo jestem kadetem?
Nie.
To usłyszałem? Dobrze usłyszałem?
Ale przecież nic takiego nie powiedziałem.
Ale co mój ojciec? Powiedziałeś o moim ojcu?
Nic.
Aha, poprawiam patronki.
Młoda, jedziemy.
No,
Ty wyglądasz.
No.
Dzięki wielkie. Chodź.
Destiny, idź, leź, idź, bo tatusiowi ci pomóc ubrać.
No, elegancko pan wygląda.
Wstawaj, nie ma na co czekać.
Czy ty mnie nie zmusisz, żebym się z tobą pokazała w takim stanie?
Chodź, idziemy.
Wiesz co, ta umowa to już może nie obowiązywać, bo teraz to już nikt mnie nie zechce.
Już się tłumaczyła, czemu twój stary przyszedł w bokserkach, tak?
Mm, przypomniałeś mi.
Bokserki miałem takie w prążki.
Zamknij się.
Z graffiti.
Sowa też ma niezły kur... Chyba już smak wakacji.
Jest lato, k***a, jestem w swoim mieście, co będę się kurwa krępował przed ludźmi. To jest moje miasto.
Ale w bokserkach.
Podaj swoje hasło.
Ale w bokserkach.
Wolałabyś bez?
Mm.
Byłoby jak Luna, O D D.
Zapraszam na eksplozję smaków na doju, pieczone żeberka będą o smaku barbecue lub o smaku C cztery, jak to woli. No, złomek się ładuje na ciężki k***a, tam ogólnie.
No i ordynarny.
Ordynarny idiot.
Kurwa, Sisi Sisi żyje?
Ja nie jestem Sisi.
No właśnie, to jest ten problem.
żyje. Chodź tu podejść, pokaż pyska. Pokaż. No nie gadaj, chodź tutaj, przejdź ladę dawaj. Nawet tak chodzi samo, pokaż. Ty, Triple C.
No
O kurde. A chuchni?
Nie no, nie no. Trzeźwa jestem jeszcze.
Nie, chuchni. Muszę powąchać, czy jej zawsze waliło penisem z japy.
Nie no.
To nie ty? A jak się nazywasz?
Kora.
Kora?
Mhm.
Ta od wora.
Policji, policji przypadkiem nie, ten, nie chcesz dołączyć?
No nie wierzę.
Mm, miałam, ale zrezygnowałam.
Wyglądasz jak ta kobieta, którą rozstrzelali pod ścianą niedawno.
No to nie znam, ale słyszałam.
Kurczę, mogłabyś trochę zmienić imidż, bo będą cię źle kojarzyć, będą nazywać się od najgorszych.
No, prawda, prawda.
Kobieta miała taką renomę, że jak ją widzieli, to jej pluli na mordę. Naprawdę, ktoś podjeżdżał, walił taką i odjeżdżał.
No, ale tak było, ja to, tak było, tak było.
No.
To nie, to nie znam, nie znam, nie poznałam.
No, fryzurę mogłabyś zmienić.
No nie poznasz, bo ona nie żyje.
I- No tak, ale no, podobno jak, podobno jak ją zakopali, to ktoś tam jeszcze nasrał.
No, no, nie poznałam, bo już nie
A już ją zakopali?
Chyba tak.
Ja. Dobra, a ten zestaw mi dasz na miejscu?
Źle nie mówi się o zmarłych, ale...
Coś, coś dla pana?
Kolega jest na niezłej bombie.
Naprawdę, od trzech godzin... Ej, od trzech godzin mamy temat bomba.
Ja jestem gotowy.
To będzie eksplozja smaku, kurwa.
Ja pie... Kurwa.
Sama, sama już gotowy do spania, kurwa. Znamy to.
O kurwa.
Tato, tato, przeczytaj mi dobranoc.
Nie, tylko otworzyć restaurację, nie? Sama na, sama na lejku, kurwa. Podwójnym, z podwójnym sosem, kurwa.
Kebaba.
Otwórzmy kebaba.
Kebaba. Kebaba.
Jeździmy food truckiem, otwieramy kebaba.
Ej, to było dobre.
To by było
Arab kebab.
Eksplozja smaku.
Jaki ostry, bardzo ostry.
Ten kebab będzie bombowy.
Mieszana, mieszana, proszę.
D U W?
U W.
She was more like a beauty queen from a movie scene. I said, don't mind, but what do you mean? I am the one.